Wszystkiego.
Najlepszego.
Witam pana.
Cześć Gustaw.
Nadzieję, że...
Gustaw, wszystko najlepsze k narozeninám, přeji ti po česku.
E, no, na pewno zrozumiałeś. No.
Jednym słowem jesteś zajebisty, jak zawsze to...
Nadzieję, że...
Tu Łysielec. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin i do zobaczenia w przyszłym roku u mnie na weselu.
Nadzieję, że...
Ewa, I love you! Wszystkiego najlepszego, Gustaw. Słucham twojej pięknej muzyki i lata.
Witam pana. E, tu Bora z tej strony. E, chciałem złożyć tobie życzenia urodzinowe. E, zdrowia, szczęścia, pomyślności, dobrej zabawy. E, mam nadzieję, że bardzo tęsknisz za nami, bo my za tobą tak. <laughs> E, I żebyśmy się jakoś niedługo spotkali. A to chociaż w odwiedziny, albo ty do Polski, albo my do Australii. Trzymaj się i powodzenia.
Wszystkiego.
Najlepszego.
Z okazji.
Urodzin.
Życzymy.
Tobie.
Ja.
A ja.
sto lat, Gustaw. E, sto lat, Gustaw.
To
sto lat, sto lat.
no to co? E, no to kończymy.
Nie śpiewam po polsku.